Pozwól, Shani, że pokażę ci, jaki jestem piękny. Jak prawdziwy Żyd.
Nie krępuj się.
Ależ ty się poruszasz. Co za czar, co za wdzięk. No to zdrowie panów krasnoludów! Niech wam się brody w szprychy nie wkręcają!
Niech się szczęści młodej parze! Niech płodzą dziadki i niech im się darzy!
Przyjechał tutaj na pewno, bo sama go widziałam.
Jak mógł przyjechać, jak go nie ma?
Wziąłbyś się za jakąś robotę. Pogonił go ten psi pomiot. A któż by inny? Kundel przebrzydły.
Napij się z nami, kawalerze.
Napijcie się z nami!
Kobietom nigdy nie odmawiam. Za waszą urodę! No i twoją, Shani, oczywiście też.
Zostańcie w zdrowiu!
Niech ci szczęście sprzyja, biały wilku.
Mój tata też ma siwe włosy.
Czego?
Jakoś zmęczona jestem.
Patrz!
Co wy robicie? Hej, o co chodzi z tymi świniami?
Chłopy walczą o laur świniopasa i o fanty dla swoich dziewek. Dam, znaczy.
A zasady są jakie? Trzeba się urodzić chłopskim synem, czy jak?
Nie, każdy może spróbować szczęścia. Wystarczy zagonić świnie pomalowane żółtą farbą do końca.
To trochę głupie. Z drugiej strony miałem się bawić. W sumie czemu nie spróbować?
To dla nas zaszczyt. Zabierajcie stamtąd tę pokrakę, bo on nawet swojej baby do łóżka nie potrafi zagonić. A co dopiero świnie do kojca. Niech zrobi miejsce dla Wiedźmina.
Żałuję, że nie ma tu malarza. Uwieczniłby tę chwilę dla potomnych.
Obserwuj moje ruchy. Jestem zwinny jak kot, chytry jak lis. Pokażę tym wsiokom, jak się gania świnie. No, świnki, do chlewu. Zapraszam. Patrzysz na mnie, Shani? Pierwsza już zagoniona.
I co, łyso wam teraz? Łyso? Pokazałem wam klasę? Pokazałem? Świnie w końcu? W końcu.
Hola, hola, panie Wiedźminie, a co to za sztuczki były z ręcami?
Ja to znam. Raz widziałem, jak jeden wiedźmin kazał się chłopu powiesić. Zrobił coś takie rękami i człowiekowi rozum odebrało.
Czyli żeś oszukiwał. To Laura świniopasa nie będzie.
Shani, co Geralt mawia w takich sytuacjach? Zaraza?
Tak właśnie mawia.
Zaraza. No dobra, to teraz po mojemu. Niech sobie wsioki grabie w żyć wsadzą! Czy ja wyglądam na świniopasa? Chodźmy stąd, Shani. Mam dosyć tego błota, tych prosiaków. Wybacz, Shani. Zawiodłem cię.
Chodzi ci o te świnie? Daj spokój.
Jesteśmy tu razem jako para, no to chciałem wygrać to coś.
Nie przesadzaj, nic się nie stało.
Ech, powiedz mi, Shani, moja droga, jak to z tobą jest, co?
Co masz na myśli?
Ej, Shani, Shani, Shani. Smale do ciebie cholewki, no to chyba widać. Oczywiście w imieniu Geralta, ale jednak. A ty nic. No to się zastanawiam, czego mi brak?
Może po prostu nie jesteś w moim typie. Pomyślałeś o tym?
Bzdura! Jestem w typie każdej.
Tak? To udowodnij.
A proszę bardzo. Wskaż mi dowolną niewiastę, a ja ci zaręczam, że w trymiga będzie moja.
Może tamta, z wiankiem na głowie.
Doskonały wybór. A teraz patrz, jak to robi Witold von Everec. A kogo to ja widzę?
My się znamy?
O to właśnie chodzi, że się nie znamy. Nie wiem, jak to się stało, ale przeżyłem pół życia bez ciebie.
Chyba nawet całe życie.
Momencik, wybacz, skarbie. Shani, nie utrudniaj. To niesprawiedliwe.
Dobrze, już dobrze. Będę się trzymać z boku.
O, nie jesteś zwykłą dziewczyną, jesteś zjawiskiem. I właśnie spotkałaś na swojej drodze przeznaczenie.
Ale ja
No, nie wiem sama.
Ciii. Ty już nic nie musisz wiedzieć. Ja wszystko wiem. Od razu dostrzegłem, że masz w sobie to coś. Zrobię z ciebie prawdziwą damę. Wprowadzę na najlepsze salony.
Na salony? Ale jak to? Takie prawdziwe? W Novigradzie i w ogóle?
W Novigradzie? W Oxenfurcie? Albo i w samym Kowirze, gdzie tylko będziesz chciała. Chodźmy do stodoły. To wszystko opowiem. Dokładnie.
Nastka, odejdź od pana.
A wy to co za jedni?
Bracia tej panny. I ślubowaliśmy tatkowi na łożu śmierci, że jej upilnuję przed takimi jak ty.
Spokojnie. Ale o co się rozchodzi? Przecież do niczego nie doszło. Niewinna rozmowa z panną, jak to na weselu.
Wszyscy my słyszeli, jaka to niewinna rozmowa. Do stodoły żeś ją chciał zaciągnąć i po co? Też na rozmowę?
A pewnie, że na rozmowę. Ale wpierw potańcować. No sami przyznacie, kto by z taką pięknością tańcować nie chciał? No ślepy chyba tylko.
Inną se znajdź do tańcowania. Albo ja zaraz jakąś sztachetę wezmę i z nią potańcujesz.
Geralt, jesteś świadkiem, że starałem się załagodzić, ale oni chcą się bić. Jak dla mnie, proszę bardzo, to będzie przednia zabawa. Tam są sztachety.
Co, strach cię obleciał?
Kurwa, nie zniosę tego! Nikt nie będzie zarzucał tchórzostwa Witoldowi von Everec.
Dajcie spokój, nie będę się z wami bił.
Twoja rzecz, bo my chcemy porządnie wygarbować ci skórę.
Naprawdę? No, to już. Jedziemy.
A, pokaż, co potrafisz.
Noż kurwa, nie musisz mnie namawiać. Sztachety to broń w sam raz dla was, świniopasy!
Zaraz.
Jeszcze nigdy w życiu się tak dobrze nie bawiłem. No i co? Następny do golenia. Dość wsiowe syny? Myśleliście, że możecie stawać przeciwko von Everecowi, znaczy Wiedźminowi? Wol mi stąd! Niech nie patrzę na wasze głupie pyski! Ej, a ty dokąd? Miałem uczynić z ciebie damę.
Geralt, wytłumacz jej, że to nie moja wina. Oni się na mnie rzucili. No, no leć za nią.
Chyba śnisz.
No i proszę, zjebałeś. Zwiała. Zawsze w ten sposób podrywasz panny?
A ty? Za życia też byłeś taki uroczy?
Wiesz, zwykle mi się udawało.
Proszę cię, żebyś trzymał jęzor i łapy na wodzy. Masz się bawić, a nie tłuc weselników. Moimi rękoma.
No dobra, postaram się. Oho, Shani idzie. Pewnie nie będzie zadowolona, co?
Ty narobiłeś rabanu, więc ty się tłumacz.
No dobra, niech będzie.
No, nie powiem. Stosujesz niecodzienne metody. Podrywać pannę, bijąc jej braci. <laughs> No, no. Ciekawa jestem, co jeszcze masz w zanadrzu.
Nie no, proszę cię, to była część planu. Wyeliminować potencjalne przeszkody. Często tak robiłem. Przy okazji wystawiałem się zwykle na parę ciosów i panna od razu się litowała. Jedne chciały rany opatrywać, inne tulić do piersi.
To co poszło nie tak?
Wszystko przez to niewydarzone ciało, żylaste jakieś, no i ta gęba. Gdybym był całkiem sobą, o, to co innego. Ach, szkoda, że mnie wtedy nie widziałaś. Dziewki zawsze się łapały na zawadiacki sznyt i melancholię w oczach. I ten ból w głosie. Ale chętnie spróbuję jeszcze raz. Tylko wskaż pannę.
Już mi nic nie udowadniaj, po prostu się bawmy, dobrze? W końcu nie masz za wiele czasu.
No dobrze. Wiesz co? Chyba masz rację. Chodźmy więc. Rozprostowaliśmy kości. Tego potrzebowałem. Poszukajmy jeszcze jakiejś rozrywki.
Trochę się go boję.
Można wam jakoś pomóc?
Shani, moja kochana, nie uwierzysz, co się stało. Wydaję za mąż moją jedyną córkę. No to chciałam, żeby weselisko było porządne. Dlatego zamówiłam prawdziwego połykacza ogni.
Nigdy nie widziałem takiego magika.
Panie, to są bardzo drogie pokazy. Przyjechał z samego Nowigradu.
Nie będę żałowała pieniędzy na moją córkę. Rodzina pana młodego ma nas za biedaków, ale przekonają się, jak bardzo się mylą.
No chyba jednak się nie przekonają, bo połykacz przepadł jak kamień w wodę.
Bo kundel pana młodego go pogonił. Przeklęty diabeł! Dobrze go nazwali!
Ale spokojnie, duszko, przecież pan Wiedźmin tu jest, może on nam pomoże.
Nie musicie się już niczym martwić. Wiedźmin, to znaczy ja, znajdzie wam tego połykacza.
To bardzo miłe, ale nikt nie wie, gdzie go szukać.
Nie szkodzi. Wiedźmini, to znaczy my, mają swoje sposoby. No to jak wyglądał ten połykacz?
Nosił taką charakterystyczną błazeńską czapkę. Po tym można go poznać.
Znajdę go.
Dziękujemy i trzymamy za słowo.
Miło, że zgodziłeś się pomóc, ale na pewno sobie poradzisz? Tak do końca to jednak wiedźminem nie jesteś.
Ja poszukam tego magika. Ja, dobra? Tylko pamiętaj, nic mi nie pomagaj. Ach, to będzie przednia zabawa, ale muszę sam. Inaczej to się w ogóle nie liczy.
A, niech będzie. Na twoim miejscu zacząłbym od znalezienia śladów tego psa i poszedłbym tym tropem.
A, dobra rada, tak zrobię.
A, Shani, idziemy z Witoldem szukać połykacza. Jakbyśmy nie wrócili przed północą, to...
Spokojnie, wrócicie. Wierzę w was.
No to idziemy! Ahoj, przygodo!
Mam nadzieję, że ten mutant znajdzie połykacza ognia. Tyle pieniędzy na niego poszło.
A ja bym chciał,
Tu są psie ślady, ale jakieś małe. A ten diabeł to musi być wielkie bydle, jak go trzymają w takiej budzie. Jak się nie ma, co się lubi, to się idzie po śladach, jakie są. Dwa razy widziałem tak dokładnie obgryzioną kość. Raz w mrowisku, a raz jak przez tydzień nic nie jadłem. A potem złapałem kurę. Miska? No chyba miski nie próbował zeżreć. Dziwny jakiś ten pies. Pies wyrwał łańcuch ze ściany? Znaczy, że żreć mu nie dawali. Albo ten połykacz go tak strasznie wkurwił.
Nie chce mi się łazić po psich tropach. Poczekam tu na ciebie.
Dobrze, moja złota. Ja pobruszę, a ty poczywaj. Niedługo wracam.
Jak poszukiwania?
Jak na razie nie dowiedziałem się zbyt wiele. O, złamana gałąź. Jakby ktoś chciał wleźć na drzewo, ale był za ciężki. Może ten połykacz jest spasiony, jak wieprz. A może ktoś sobie chciał wystrugać fujarkę? Bawię się coraz lepiej. To wygląda jak czapka połykacza ognia. Mówili, że jest błazeńska. Musiał ją zgubić, uciekając przed diabołem. Mam dwa wnioski. Połykacz jest tłusty i tchórzliwy.
Jest i nasza zguba.
Czy ja dobrze widzę? Ta pierdoła wlazła na drzewo, żeby się ukryć przed takim pieskiem?
Najwyraźniej tak. Złaź stamtąd, człowieku!
O nie, ani mi się śni. Jeszcze mi życie miłe.
No i co robimy?
Siad.
Ale moc! Gdybym taką miał, to by mnie wtedy, w noc śmierci, na pewno nie zajebali. Ty, a weź każ mu zrobić coś głupiego. Na przykład niech się turla.
Nie.
O masz, ależ ty jesteś niemożebnie nudny. Dobra, sam to zrobię.
Turlaj się! Zostaw go w spokoju.
Ty, czekaj, a jakbym mu kazał zjeść własny ogon, to by zjadł, nie?
Diabeł Buda.
No i co najlepszego zrobiłeś? Zepsułeś mi zabawę.
Pobawisz się na weselu. Złaź, człowieku. Jak widzisz, pozbyłem się tego straszliwego psa.
Na pewno nie wróci.
Na pewno.
Zawsze lepiej dmuchać na zimne.
Geralt, przecież ten dureń jest nawalony jak stodoła. Mam nadzieję, że wszystkiego jeszcze nie wypił.
Uratowałem ci życie. To może chociaż dasz mi się napić.
Ależ proszę bardzo.
Przed nim i odpowiem ci. Zaczynam rozumieć, czemuś się tu sam z nim zaszył.
Ano przedni, a ja przed psem uciekałem. Psem, co ja gadam? Potwór to był jeszcze diabelski. Dobrze go nazwali.
Masz tu swoją czapkę. Zgubiłeś ją, jak uciekałeś przed psem.
O, moja czapeczka ukochana przynosi mi szczęście, zakładam ją przed każdym występem.
W takim stanie o występach możesz zapomnieć.
A w jakim ja niby jestem stanie?
Popatrz na siebie, łajzo. Ledwo się trzymasz na nogach.
Po pierwsze to bzdura, a po drugie do połykania ogni w ogóle niepotrzebne są nogi. W ogóle.
Dobra, dobra, nie będziesz mi tu mydlił oczu. Już ja znam takich jak ty. Słuchaj, no plan jest taki. Pójdziemy sobie teraz tą dróżką prosto na wesele, a po drodze trochę przetrzeźwiejesz.
Ale...
Cicho, milczeć jak mówię. Wiesz, to ja jestem? Szlachcic jestem. Krótko, nie odstępujesz mnie na krok. Wracamy na wesele, dajesz taki pokaz, że szanowni goście szczają po gaciach ze szczęścia. Są pytania? Nie słyszę.
Dobrze.
Jak dobrze, to dobrze. Idziemy. Trzymaj się blisko.
Nie odejdę na krok. W tym lesie na pewno roi się od dzikich zwierząt. Matko, niedźwiedź!
Niedźwiedź, niedźwiedź, chuj nie niedźwiedź. Schowaj się, ślepy.
Ratuj mnie!
Czyś ty kiedy widział niedźwiedzia w kształcie dzika?
Mam słaby wzrok. Poza tym jestem połykaczem ognia, a nie przyrodnikiem.
A tak, byłbym zapomniał. O właśnie, nawet nie zapytałem, jak cię zwą?
Dawid Aftensborough.
Słuchaj, Dawid, trzymaj się mnie, a nic ci nie grozi. Zabieram twoją zapijaczoną mordę na wesele. Idziemy. Proszę państwa, połykacz ognia się znalazł. Jam to, nie chwaląc się, sprawił.
A co z diabołem?
Jak to, nie wrócił?
Wrócił, tyle że jakoś dziwnie się zachowuje.
Siedzi osowiały jakiś, a życia w nim tyle, co w marchewce.
No nie wiem, może się wilczych jagód nażarł. Albo co?
Uwaga, uwaga! Piękne panie, szlachetni panowie i wy, kochane dzieci! Zapraszam wszystkich na unikalny pokaz połykania ogni!
Szani, chodźmy obejrzeć te sztuczki. Za życia nigdy czegoś takiego nie widziałem.
To była moja pierwsza wiedźmińska robota. Znaleźliśmy połykacza, uratowaliśmy mu dupę. Jakbym miał drugie życie, zostałbym wiedźminem. Na tle tych kwiatów wyglądasz zjawiskowo.
Kawaler chyba mnie z kimś myli.
Dla mnie najważniejsza jest dojrzałość. Kobiety są jak owoce.
Dosyć tego! Odstąp! Napalony i pijany. Nigdy z takiego połączenia nic dobrego nie ma.
Daj buziaka, przystojniaku.
Jaki masz problem?
Jak się miewacie?
Przecież piernik to zwykła mąka, miód, jaja i przyprawy.
Pozwolę się nie zgodzić. Przy robieniu piernika najważniejszą przyprawą jest czas.
Słyszysz, Shani? Co on tam bredzi?
Cicho, posłuchajmy, to się dowiemy.
Jak to? Najważniejszą przyprawą jest czas?
To czas nadaje mu odpowiedniej konsystencji. Czas sprawia, że jest idealnie chrupki na zewnątrz i cudownie wilgotny w środku.
No, a ile tego czasu by trzeba?
Tego nie znajdziecie w żadnym przepisie. Trzeba dać ponieść się zmysłom, żeby mogły dotykać czasu, wąchać go, a nawet chłeptać. Czas jest kluczem. Witaj, Shani. Pozwolisz, że się przedstawię. Jestem Gaunter O'Dim.
Piękna suknia. Do twarzy ci w tym kolorze.
Dziękuję. Dużo o tobie słyszałam, ale nie wiedziałam, że jesteś kucharzem. Tak dużo wiesz o piernikach.
Ja po prostu dużo wiem o wszystkim.
Ta? No to ciekawy jestem, co wiesz o mnie.
Zawsze byłeś tym gorszym bratem. Od dziecka zazdrościłeś Olgierdowi wszystkiego, bo chciałeś być taki jak on.
Zaraz, ty mnie widzisz? Znaczy mnie? Witolda von Everec?
Oczywiście. Dlaczego miałbym cię nie widzieć?
Bo mam ciało Geralta, Wiedźmina i...
Kimże bym był, gdyby prawdziwa natura rzeczy była dla mnie niewidoczna? Kimś takim jak ty, czyli nikim.
Nie chcę robić burdy w obecności damy, ale jeszcze raz mnie obrazisz.
Nic mi nie zrobisz. Wiem, że teraz bardzo byś chciał zachować się jak twój brat, pokazać, jaki jesteś mężny, ale bądźmy szczerzy, nic z tego nie wyjdzie. Nie jesteś nim, choć zawsze bardzo tego chciałeś.
Bzdura! Nigdy nie zazdrościłem mojemu bratu.
Owszem, był dla ciebie niedościgłym wzorem. Olgierd szybciej biegał, lepiej strzelał, był silniejszy. To Olgierd pierwszy nauczył się czytać, chociaż bardzo się starałeś. Kiedy dorośliście, to on wybierał dziewczęta. Dla ciebie zostawały resztki.
Przepraszam cię, Shani. Żałuję, że musisz wysłuchiwać tego...
Nie łudź się, Shani też nie jest tu ze względu na ciebie, tylko na Geralta. Widać, pisana ci jest rola nędznej kopii. Przy okazji, Olgierd też tańczył dużo lepiej od ciebie.
Łżesz jak pies! To mój brat! Kochałem go!
Pytanie brzmi, czy ty byłeś dla niego równie drogi, jak on dla ciebie?
Po śmierci zrobił ze mnie bohatera. W czasie mojej ostatniej bijatyki rzuciło się na mnie pięciu chłopa. Nie przeczę. Chciałem się wycofać. Zbiegłem do piwnicy i tam mnie dopadli, jak szczura. A wiesz, co wtedy zrobił Olgierd? Opowiedział wszystkim, że sam się na nich rzuciłem.
Ciekaw jestem, skąd to wszystko wiesz.
Olgierd często przychodzi na mój grób. Upija się i opowiada o starych czasach. Nie widzi mnie, ale ja słyszę każde jego słowo. Stąd to wszystko wiem.
Cóż, może kiedyś powie coś, co cię bardzo zaskoczy.
Niby co takiego?
Dłużej nie będę przeszkadzał. Miłej zabawy życzę, bo wiecie, czas ucieka.
Shani, przepraszam. Ja...
Daj spokój, nie przejmuj się. Mieliśmy się bawić, pamiętasz? Chodźmy, noc jeszcze młoda.
Shani, to wszystko ugarstwo.
Nie denerwuj się.
Olgierd był nie tylko moim bratem. Był moim najlepszym przyjacielem.
Już daj spokój, wierzę ci. A teraz baw się, bo czas ucieka.